Nazywam się Maria Bober, od 26 lat mieszkam w Niemczech. Jestem żoną, matką, pielęgniarką, a także osobą, która śpiewa na chwałę Pana Boga. I 14 lat temu przydarzyło się coś w moim życiu, co nazywam zawsze cudem za przyczyną Matki Boskiej Częstochowskiej. 14 lat temu w naszej polskiej misji katolickiej wędrował po domach obraz naszej Mateńki. W tym dniu ten obraz był gościem w naszym domu. Mam dwoje małych dzieci, mam męża i ja musiałam w tym dniu wyjechać. Wyjechałam do muzyka, z którym przygotowywałam koncert polsko-niemiecki. Kiedy wracając, było gdzieś tak około wpół do dziesiątej, jechałam w samochodzie i właśnie słuchałam muzyki, którą on nagrał. I w pewnym momencie na autostradzie, a jechałam autostradą, zauważyłam ciężarówkę, która wjeżdżała na autostradę. I tak automatycznie ustąpiłam miejsce, wjeżdżając na lewy pas. Byliśmy na tej samej wysokości i w pewnym momencie zobaczyłam światła z naprzeciwka. Myślałam, że to są światła z przeciwnej strony autostrady. Jednak po paru sekundach zrozumiałam, że światła przybliżają się na moim pasie. Nie miałam czasu, żeby myśleć, co się będzie dziać, kiedy zderzymy się razem. Okazało się, że był to samochód na moim pasie, jadący z tą samą prędkością. Nie wiem, co się stało w tym momencie, bo byłam w takim szoku, że nie byłam w stanie racjonalnie myśleć i wiedziałam tylko jedno, że nie chcę się zderzyć z tym samochodem czołowo. Czułam jakby ręce nałożone na moje ręce, które skierowane były w kierunku ciężarówki. Jednak w tym momencie ciężarówka zrobiła taki manewr ze mną, że znalazł się na pasie awaryjnym, a ja znalazłam się praktycznie na jego pasie. I w ten sposób uratował mi życie, bo nie zderzyłam się czołowo z osobą, która jechała z naprzeciwka. Byłam tak przerażona, że nie mogłam dojść do siebie i było mi bardzo niedobrze. I jakoś dojechałam do domu i mąż się spytał mnie, dlaczego jestem taka blada. Ja usiadłam z płaczem i mówię, nie wiem, co się stało, ale mam takie wrażenie, że chyba modliliście się bardzo za mnie, bo o mały włos nie zginęłabym w wypadku. A mój mąż do mnie mówi, a skąd wiesz? Właśnie skończyliśmy z dziećmi odmawiać różaniec. I wtedy zrozumiałam, że te ręce to były ręce mojej Mateńki, która uratowała mi życie, żeby znowu śpiewać na chwałę Pana Boga, aby cieszyć się życiem.
Nie wyobrażam sobie życia bez wiary. Nie wyobrażam sobie takiego życia, gdzie nie miałabym wsparcia, gdzie nie mogłabym poprosić, ale również przeprosić, jak również i podziękować. To zawsze powodowało, że w chwilach trudnych w moim życiu mogłam polegać właśnie na Bogu, na Jezusie, ale przede wszystkim na matczynych rękach naszej Mateńki. To pomaga mi też w moim życiu rodzinnym jako matka, jako żona, ale również jako pielęgniarka, kiedy pochylam się nad chorym człowiekiem, gdzie czuję cierpienie i zawsze proszę Pana Boga, aby dawał mi siłę w niesieniu pomocy drugiemu cierpiącemu człowiekowi. Zawsze prosiłam, żebym mogła się tak pochylać jak nad cierpiącym Chrystusem. Mogłabym opowiadać tak naprawdę wiele jeszcze takich cudów za przyczyną Matki Bożej. Kiedy czułam jej opatrzność, na przykład w momencie, kiedy o mało włos nie umarłam, kiedy z różańcem w ręku dostałam krwotoku, będąc w ciąży, kiedy lekarze ratowali mnie, uratowali mnie i mojego syna. Kiedy w każdej chwili, kiedy ją potrzebowałam, zawsze była ze mną. Nigdy nie wątpiłam w jej opatrzność, za co jestem jej bardzo wdzięczna. Często przyjeżdżam do Częstochowy, aby przed jej obrazem powiedzieć, jak bardzo jestem jej wdzięczna za to, co dla mnie i dla mojej rodziny robi. Za to, że daje nam poczucie, że kocha nas pomimo naszych upadków. I zapraszam wszystkich do odmawiania Różańca Świętego, który naprawdę ma swoją moc. Moc modlitwy, moc wiary dodaje mi skrzydeł do codziennego życia.